Głęboko pod pustynią rozciągają się nieskończone korytarze wykopane przez krasnoludy. Lśniące kryształy i mitril wydobywane z tych kopalni są znane na całym świecie. Wybaczcie, kontynencie. Cześć, z tej strony Crunch, a to jest gra R.A.W. Witam was w trzecim questie, w trzeciej lokacji, czyli kopalnię krasnoludów. Tak więc rozpoczynamy grę. Tak, a więc jesteśmy teraz w kopalni. Król do nas znowu przemawia. O, nie wiem, co tam przemówił, bo nie zdążyłem przeczytać, ale wiem, że mamy być ostrożni. Zresztą, jak zawsze. Tutaj już widać kopaczy pierwszych, z którymi będziemy musieli sobie poradzić. Więc do dzieła. Row! <laughs> W kopalni może znajdziemy jakiś mitril, może ukradniemy go trochę dla siebie. Sprzedamy na Allegro. Chodźcie tu. Piszczałki jedne. Po raz kolejny atakują nas armie i watachy nietoperzy oraz pająków, których mam już normalnie dość. Później będę koszmary w nocy miał, że jakiś mi się wkrada do łóżka i drapie. Tak więc trzeba trochę z rozwagą traktować tę grę. Jakaś tajemniczy... Co to w ogóle? Tajemniczy wózek. On się świecił. Może to tak po prostu... No on się dalej świeci, to jakiś... Albo to jest błąd tekstury mój. Nie, no tak, to jest jakiś... Widmo wózek. Dziwne. Zobaczę na ten widmo wózek jeszcze. Bardzo mnie zaciekawił, ale najpierw muszę pokonać tą watachę nietoperzy. Dobra. Gdzie ten wózek zmierza? Tam jest jeszcze skrzynia, więc pójdę po nią. I zaraz będziemy rozwikływać zagadkę widmo wózka. Dobra. Sprawdźmy. Święte białe spodnie, zielone. Gdzie są te spodnie? O, eleganckie. 32 i kondycja 2. Moje mają 31. Dobra, założę te święte białe spodnie. Piękne są. Sprawdzę w ogóle, jakie mam zadanie tutaj. Portal wschodni. Te kopalnie ciągną się bez końca, ale nie mam wyjścia. Portal krasnoludzki znajduje się za tym labiryntem, pełnym ciał i magmy. Dobra, czyli musimy w tych kopalniach odnaleźć portal. Więc lecimy.
Tak, elegancko. Chodź tu. Dobra, lecimy dalej. Poczekajcie chwilę, bo coś mam. Spadek FPS-ów ogólnie. I to mi będzie przeszkadzać w grze, tak więc zaraz się widzimy. Dobra, myślę, że teraz wszystko ogarnąłem. Gra już chodzi tak jak należy. Tak więc nie będzie żadnego problemu. Ten wózek widmo... O, można go zniszczyć. Z tego co widzę. Chyba. Chyba że to pajączek mnie zaatakował. Nie, ten wózek po prostu we mnie wjeżdża. I ja tracę na tym HP. Ale nie można go zniszczyć, tak więc lecimy dalej. Kolejne chmary tych pająków. Jezu, mam już ich dość. Dobra. No niestety muszę kręcić tę grę przy 30 FPS-ach. Inaczej się niestety nie da. Bo coś jest nie tak. O, jakiś pająk z aurą. Zatruł mnie dziad. Dobra, ale ja mam regenkę HP, więc nie będzie żadnego problemu z tym. Zaraz wszystko wróci do normy. Tu jest jakiś ten punkt kontrolny. Czyli pójdziemy najpierw tutaj zobaczyć do końca. Tu też jest punkt kontrolny. A widzicie. Dobra, muszę kontrolować swoje życie. Dobra. Którędy teraz iść? Tam czy tam? Mam nowy poziom. Zaraz się uzbroję w jakiś nowy ekwipunek. Przyda się na pewno. 79. Założyłem ten 79, 84. Tutaj fizyczne 6. Tak, ten by mi dał nawet troszeczkę słabsze obrażenia, ale za to fizyczność i maksymalne życie będzie lepsze. Dobra, to zaufam tym lepszym. Znaczy na wyższy poziom. Biały hełm 24, 25, 49. Krwawy pancerz ma. Co ja założyłem? Spodnie założyłem. Dobra, te były lepsze. Założę krwawy pancerz sobie. Troszeczkę lepszy. No dobra, no. Nie mam nic lepszego już. Idziemy tak jak jest. A to co? Aha, właśnie, nie rozdałem poziomu. Lecę dalej w mistrzostwo sztyletów. Dobra, później będę mógł zabójczy cios użyć.
Tak więc tutaj jest aktywowane. Pójdę tutaj najpierw. Kolejny wózek widmo. Dobra. Jak widać, jest trochę labiryntów w tej kopalni. Nie ma prostej ścieżuni. Jak ostatnio. Oj, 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 oj. Ale plaga! Co to jest? Jakaś pułapka czy co? Nie, to już po mnie. To już jest po mnie. Nie wiem, czy jest sens tracić mikstury, czy po prostu umrzeć chyba. Masakra, jaka plaga. Ojejku. Co tam zrobić? Nie wiem, czy one się nie respią czasem, tak jak na początku gry było. Nic, no będę próbował je wyciągać jakimiś grupami i zabić. Najgorszy jest ten pająk, bo mnie zatruwa. Dobra, pająk nie żyje. Papa pająk. <laughs> Trochę potek poszło, ale najważniejsze, że gramy dalej. Dobra, pójdę na początek w ten tunel. Tak jak planowałem. Uff, jakoś daliśmy radę. Dobra, sprawdźmy ten kuferek. Tu jeszcze rozwalę te jaja, żeby się nie wykluły jakieś mi tu dziady. Znalazłem klucz. No tak, klucz pajęczy. Klucz związany z zadaniem. Może to jest do portalu? Albo do jakiegoś pobocznego zadania. Kolejna chmara pająków, no nie. Ale tutaj się moja maszynowa idealnie sprawdza. Dobra. Pójdę teraz tutaj. Kolejna skrzynka. Skrzynka? W skrzynce? Skrzynka w skrzynce. Rzeźbione pudełko, z którym nic nie mogę zrobić. Wywalę ten hełm. Nie, to coś tańszego. Dobra, to niech będzie. Dobra, wezmę sobie ten święty biały. Święty biały ma... Tak jest słabszy, dobra. Lecimy dalej. Teraz pójdę tutaj, no. Już widzę kolejnych kopaczy. Pewnie z nimi będziemy musieli też się borykać. Kolejny zatruwacz. I w ogóle gra się coraz bardziej rozkręca. Coraz bardziej mi się podoba i normalnie jestem pod wrażeniem.
Kurczę, no. Dobra, zginął pomiot. Kolejny. Ile ich jest? Muszę trochę tego unikać, bo tak jak będę bezmyślnie wpadał w te trucizny, to nie wyrobię na miksturach po prostu. Postawię im pułapkę, niech się zatrują dziady. Do Czarnobyla z nimi. Tak. Teraz mi żaden nie piknie, dziad jeden. Jeszcze tego i tego dokończyć i całą chmarę. Kolejna pota poszła, no. Dobra. Dawajcie, dawajcie, no. Come on, po kolei. Zróbmy taką kolejeczkę, będziemy polewać i zabijać. Eliksir many, nie mam miejsca na eliksir many, no dlaczego niby? Aha, bo one się tylko po 9. No to wypiję sobie jeden i tyle. Mana się teraz przyda. Zostawię im pułapeczkę jeszcze jedną. Niech się zaduszą. Nie no, ich jest normalnie jak na lekarstwo. <laughs> Znaczy przeciwieństwo jak na lekarstwo. Jest tak pełno. Nie wiem, czy one się tam respią. Zaraz to lupnę. Ale chyba tak, no. Co ja zrobię tam? Beczka z towarami. Zaraz ją wezmę. Tylko najpierw tą chmarę sobie od... Nie! Tylko nie to! Tylko nie ten pająk. Mam już jego dość. To jest najgorsze, co może być. Ale go zaraz... Dziada! Masakra. Chyba nie wyrobię. Dobra, szybko coś muszę wywalić, bo już normalnie w szoku jestem. Co tu się dzieje? Mam beczkę z towarami. Gdzie te cenne towary? To też wywalę. Gdzie? Co tu jeszcze było? Nic chyba. Trudno, dobra. Won mi stąd. Piekła.
No, jest. Nie ma już ich w końcu. Myślałem, że się będą wylęgiwać bez końca. Co my tu jeszcze mamy? No nic nie mamy. Bidni jesteśmy jak jeszcze bracy. O! Drzwi są zamknięte. Trzeba mieć dwa klucze. Aha, aha, rozumiem. Pierwszy już mam. Nowe zadanie? Kolejne? Zobaczmy. Potrzebuję dwóch kluczy, by otworzyć bramę, tak? Ta brama jest... Drugi klucz jest... Ta brama jest otwarta wyjściem z kopalni. Ten wielki pająk wyryty trochę mnie martwi. Czyli pewnie będzie jakiś boss. No i takie mam wrażenie. Nie ma nic. Dobra. Przeszukam tę kopalnię. Tutaj nie ma nic. Dalej. Sprawdzę tu. Jeszcze potrzebuję jednego klucza, więc... Te małe są takie niepozorne, ale jak taka chmara się zbierze, to już jest koniec wtedy. Ale nie mogę zginąć. Drugi raz, bo szkoda diamentów. O, ktoś tu jest. O, potki! Drogie są te potki. Dobra, to na razie z sześcioma jakoś wytrzymam. Sprzedam ci te rzeczy dziadowskie, mi już nic nie będzie potrzebne. Wszystko selać trzeba. To też, to też. Te sobie jeszcze zostawię, może znudzą mi się. Po co mi ta czaszka? To nie mam na moje klasy, to też. O, dobra. Trochę miejsca mam. Idziemy dalej. Już mamy trochę kopalni do zwiedzenia. Kolejny wózek widmo. Który to już z kolei?
Potka się przyda na pewno. To co ją znaleźliśmy. O nie, no co to jest? Jakieś dziwne, nie wiem, czy to lawa tam, czy co? Czy jakieś wyrobisko nietoperzy? Co to jest? Dziwne. Jakaś bariera. Dziwnie to wygląda. Widzę, że tam jest jakieś zejście. Jest klucz. Co to jest? Coś tu jest nie tak. Wyczułam potężne źródło mocy. Zachowaj czujność. Ła! Smok? Nie wierzę. Przecież ich gatunek dawno wymarł. Skąd tu się... O, masakra będzie. Jeśli będziemy walczyć ze smokiem. Uhuhu, już się boję. Nic, jeszcze zwiedzę tą kopalnię do końca, bo teraz wszystko się... Każdy exp się przyda. Gdy mamy walczyć ze smokiem. Muszę się przygotować do tej walki należycie. Święte białe spodnie. Tu jeszcze, tak? Dość obszerna jest ta kopalnia w ogóle. Widać, nie ma końca. Pełno ścieżek, zakamarków i pająków. To jest najgorsze. Aha, tutaj doszliśmy do tego momentu właśnie. Skąd przyszliśmy chyba. Tak mi się wydaje. Tak, dobra. Czyli można teraz pójść sobie tu. I zrobię to, o. Tędy. Tą drugą ścieżką. No tu są monety jeszcze, nie wziąłem ich. Ślepy jestem. Dobra, tutaj sobie aktywuję teraz. O, żeby z nim porozmawiać. Ileż gniewu, ile krwi, to święte miejsce pobłogosławione obecnością bogów. Okaż szacunek. Wyglądam jak dziecko, któremu trzeba opowiadać bajki na dobranoc, stary głupcze. O czym ty mówisz? Potężny smok zaszczycił nas swoją obecnością tutaj w kopalniach. Idź i znajdź go, a może utkwisz. Widziałem smoka. Był piękny, nie mogę uwierzyć własnym oczom, a więc możesz kontynuować swoją podróż. Jego skrzydła będą cię strzegły. Aha. Smok? Pomocny? Dziwne. 5 fizyczność, 2 zręczność. Może 5 krasnoluda będzie lepszym. No nic, założę go. Dobra. No to mamy dwa klucze. Lecimy teraz tam. Nowe zadanie. Smok, chyba muszę wrócić do krasnoluda. Dobra, wróciłem. Ta brama jest jedynym wyjściem z kopalni. Dobra. Co to teraz do kopalni?
Znaczy, do wyjścia. Tutaj itemki mogę jeszcze sprzedać. Dobra, na razie nie chce mi się. Trochę miejsca jest. Uwaga ludzie, trzymajcie mnie. Spróbujmy. Wbijamy. Udało się, drzwi się otwarły. O nie! Co to jest? Wiedziałem, że będzie masakra. Jakieś epickie pająki z aurami i jeden wielki. Jakaś mamusia? Aaaa! Królowa pająków. No nie. Nienawidzę takich stworzeń. Co się dzieje? W ogóle nie mam z nimi żadnych szans. Ta trutka to jest masakra. Ale będzie walka. Hu, hu. Dobra. Chodź, królowa. Zniszczę cię. Nie masz ze mną żadnych szans. Już z tymi z aurami nie masz. Tak więc teraz mnie nie postraszysz. Już też strzelasz tym moczem. Aaaa! Jakby nie ta trutka, to już byś nie żyła, paniusiu. Ale też mam trutkę. Ona chyba rodzi ciągle nowe pająki. Bo to te jaja i z nich się wykluwają. Nic, i tak cię zniszczę. Musi mieć jakiś słaby punkt. Masakra, ile tego jest. Nie mam potek. Bo wrócę się do sklepu, no. To co mam zrobić? Dobrze, że tutaj gdzieś był na miejscu. Zresztą. Dobra, nic, no próbuję. Nie będzie łatwo, na pewno. Mogłem zaopatrzyć się w więcej mikstur, ale ja durny myślałem, że sobie poradzę. Bo teraz będę się męczył z królową pająków.
Ale już jest ich coraz mniej. Więc może się uda. A na deser królowa pająków. Dobra, mam cię. Teraz jesteśmy sam na sam. Łe, nie jesteś wcale taka twarda, dziadygo. Tylko masz dobry damage. Albo ty, albo ja. <laughs> No nie, ja cię. Ale dobra, no udało się. Straciłem jedno życie, ale przynajmniej udało się ją zabić. I mamy magiczny pierścień. Cóż nam daje ten magiczny pierścień? 4 regenka many i siła. Nie. Wolę tamten, krasnoludzki. Hu, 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 ale się udało. Rozwalę te jaja, bo nienawidzę ich normalnie. Dobra. Gdzie teraz? To jeszcze nie koniec. Ciekawe, czy jeszcze nas czeka epickiego w tej mapie. W tej kopalni. Tak. Dobra. Jest tutaj. Kokon zniszczony. Znowu ten statek widmo, <laughs> znaczy wózek widmo. Ej no, co jest? Ile ich jest? Więcej was mama nie miała? Bo chyba nie. Klejnot. Uff. Krasnoludki, krasnoludki, dużo kilofów, dużo wódki. O, teraz gra chodzi idealnie. Pod względem FPS. Nie lubię kluczyć się w podziemiach. Ależ tęsknię za blaskiem słońca. Ja też. I to bardzo. Uff, no to tyle w tym odcinku. W następnym widzimy się w kuźni Dark Habira. Jakiegoś najsłynniejszego z krasnoludzkich płatnerzy. Dobra. Było epicko. Pokonaliśmy jakoś tą królową pająków oraz jej sługusów i dużo nietoperzy. Tak więc <laughs> chyba już nas nic nie zdziwi. Chyba że smok. Cześć wam.